To jest najważniejsza impreza motocyklowa, najważniejszy zlot motocyklowy w kalendarzu Międzynarodowej Federacji Motocyklowej, takiej największej organizacji zrzeszającej motocyklistów na całym świecie. FIM Rally to jest impreza, która odbywa się po raz 67. Po raz pierwszy ta impreza odbyła się w 1936 roku. Dziesięcioletnia przerwa w latach 40., ale w 1950 roku impreza została wznowiona i po raz kolejny gości ona w tym roku w Polsce. Po raz pierwszy w Bydgoszczy. Jesteśmy przekonani, że to będzie wyjątkowa impreza dla wszystkich motocyklistów. Do you like Bydgoszcz?
Yes, it's very nice here. I think the weather is good and yeah, I hope I have a good time here.
First time in Bydgoszcz, I guess.
Yes.
Ale pierwszy raz w Bydgoszczy, so how do you like it here?
It's very nice here. Everything is okay. We really enjoy to be here.
Witam serdecznie w Bydgoszczy wszystkich motocyklistów świata. Szanowni goście, miasto Bydgoszcz przez te 3 dni jest wasze. Wszystkiego najlepszego, bawcie się wspaniale.
Drodzy wspaniali goście, 67. Międzynarodowy Zlot Motocyklistów FIM Rally 2012 właśnie się rozpoczyna. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.